Cześć, z tej strony Inspirawka i zapraszam Was na vloga z kuchni. Dzisiaj będzie zupa dyniowa, taki krem z dyni chciałabym zrobić. Kupiłam dynkę Hokkaido, Hokkaido, whatever. Napiszcie poprawnie, jak jest, bo ciągle mylę. Kupiłam dynkę, jedną małą i wydaje się, że mało, ale jak kiedyś kupiłam dwie takie dynie, to było dużo za dużo, więc zobaczymy. Jedna dynia. Mam również włoszczyznę, bo zrobimy sobie bulion. Mam tą marchewkę będziemy używać też do blendowania i ziemniaczki, bo wtedy po prostu ta zupa jest taka bogatsza i ten smak jest pełniejszy. Kupiłam sobie, ale gdzieś schowałam, pestki dyni. Włoszczyzna taka szczodra, duża. I tak jak robię ten krem na dwie osoby z takiej jednej dyni, to możliwe, że on będzie na raz. Nie wiem, czy na dwa, możliwe, że na raz. I ktoś by pomyślał, że dużo tej włoszczyzny jak na jedną zupę. I nie wiem właśnie, czy nie skroję, no zobaczcie, jaka wielka pietrucha, czy nie skroję pół pietruchy, pół selera. Pordam cały. No, nawet może jedną zostawię pietruszkę, albo wezmę tą małą. A marchewki chyba wykorzystam obie. Zobaczcie, nawet mi dali taką małą gąskę pietruszki, co prawda ja mam, chociaż mogę powiedzieć, że ta moja pietruszka to już taka trochę zwiędnięta. No dobra, więc do włoszczyzny, no to jak robimy tą małą czy tą dużą? Dobra, wezmę, zrobię tą dużą w sumie. A co? Witaminki się przydadzą. Będziemy teraz na ścieżce duchów. Patryk będzie straszył i ja będę też tam mu pomagać, przynosić rzeczy i tak dalej. Go przebierać, rozbierać. Streamy będę robić z lasu, to trzeba trochę odporności nabrać. Już teraz właśnie rozmawialiśmy o tym, że się trzeba trochę więcej zacząć suplementować, bo no jednak bycie w... Czy kiedy pierwsza jest ścieżka? 17 października chyba? No to jednak bycie w lesie w tym okresie, ale rym mi się zrobił, nie? Sorry, że tak tu grubo, ale tu jakaś taka dziura jest. Bycie w lesie w tym okresie to można się przeziębić, no pamiętam rok temu, nie? Więc na szczęście w tym roku będzie on w budynku, więc będzie mniej wyziębnie on i ja też, no ale ja tam będę łazić po tym lesie w tej we w te, nie? Więc też u mnie inaczej. Możliwe, że trochę biegać, no bo jednak nie ukrywajmy, że jak będę wchodzić z grupami i to kamerować, no to będą te strachy straszyć, co nie? Ja bym chciała w ogóle, żeby oni wiedzieli, że mnie <laughs> mają nie straszyć, że ja tu jestem ekipa, nie? I żeby mnie nie straszyli, ale no zobaczymy. Straszyli mnie i tak, ja też uciekałam, bo też chciałam, żeby oni się cieszyli z tego, że przestraszyli, no bo jednak nie każdy wiedział, nie? Niektórzy tam się skapnęli, kim ja jestem, ale nie każdy.
Więc zwłaszcza, że niektórzy z nich mają bardzo słabą widoczność podczas straszenia. Gadałam z jedną dziewczyną, to ona się, to już było po ścieżce, ale ona miała jeszcze jakieś soczewki z tego cosplayu, ale to nie były korekcyjne soczewki i ona się mnie pyta, kto idzie, bo ona nie widzi. <laughs> Zobaczcie, jakie poświęcenie, co nie? Jak widzicie, stoi już na gazie. Ja jeszcze dodam, zobaczcie, mam takie pojemniczki, polecam, na różne przyprawy. Z Allegro jakieś. Ja zawsze jak robię bulion, to dam jakiegoś liścia laurowego i ziele angielskie. Okej, nie wiem tam ile kulek, 3, 4, no to nie ma tego dużo, to tyle wystarczy. No i tu mamy te wszystkie warzywa, nie? Niech to się gotuje, robi z tego bulion, a ja tymczasem zabiorę się za dyńkę. Dynia to ciężka sprawa w sumie, jeżeli chodzi o takie początkowe rozkrojenie, więc ja ją muszę przekroić. No a że ta skóra jest twarda, to uważajcie z tym nożem ostrym bardzo, albo poproście kogoś, nie wiem ile macie lat, co to oglądacie, kogoś innego, żeby wam przykroił, jeżeli nie macie pewności co do tego, czy dacie radę, bo to jednak, wiecie, jest, trzeba jakiś ostry, duży nóż wziąć. No i zobaczcie. Pestki można zawsze uprażyć do piekarnika, nie? I ja wiem, że niektórzy tak robią, ale ja wam powiem szczerze, że mi się tego nie chce robić. Po prostu to jest trochę przerost formy nad treścią. Ja wiem, niektórzy wykorzystują wszystko, ale te pestki trzeba oskubać potem, bo to trzeba ze środka wyjąć, nie? No i dynia tutaj ma ten miąższ. Ja ten miąższ zazwyczaj wydłubuję łyżką, trochę nożem sobie wspomagam, no ale jeszcze trzeba obrać skórę. I teraz są dwie opcje, albo ją obierzecie teraz już z całej, ale mi jest łatwiej ją na takie bardziej talarki, nie, pokroić i wtedy tak po długości ściągać skórę. Ja wolę tak, bo niektórzy wolą od razu, tylko że to jest ciężko z takiej dużej dyni, żeby to obrać. Bardzo ciężko. Próbowałam wielokrotnie, dlatego ja sobie je tak zaraz pokroję i wtedy po prostu, wiecie, po długości będę sobie ściągać tą skórę. Muszę sobie kupić nowy statyw, bo ten raz, że jest za lekki, bo ten telefon, co mam teraz nowy, on jest cięższy od poprzedniego, a jeszcze do tego ja mam adapter z mikrofonu podłączony. I to komplikuje sprawę o tyle, że on jest za ciężki i ten mój statyw jest za lekki, on się giba, a jak jeszcze podłączę do ładowania, ładowarkę w trakcie, jak on jest na statywie, to już w ogóle tragedia, nie jest w stanie go utrzymać i do tego mi zjeżdża, więc ja muszę pomyśleć o nowym statywie. Jeżeli macie coś do polecenia, jeżeli chodzi o taki statyw, żeby on sobie utrzymywał telefon, nie wiecie, jak macie te sticky, bo to jest coś w rodzaju takiego sticka, tylko trochę taki porządniejszy. Dobra, kroimy i zabieramy się za obieranie skóry. Zrobimy tak. O kurde, ale ty jesteś skubany, twardy.
That's what she said, nie? Kurde, to jest... Ja uwielbiam dynię, nie? Ale to jest tak paskudna część. Nie wiem, czy ten nóż, czy... No on jest ostry, no powinien być dobry, ale widzicie, jaki skubana ta skóra jest. To jest klasyk gatunku. Chce mi ktoś przyjść pomóc, obrać to? Słuchajcie, dynię obrałam. Trochę się umęczyłam. <laughs> Twarde jak nie wiem co, ale wiecie, pomyślałam sobie w trakcie, jak się tak męczyłam z tą dynią, to człowiek wtedy myśli, Boże, że ma dość, nie? Jak coś robi i zaczynają mu się świetne pomysły rodzić w głowie. I tak sobie przypomniałam, że ja kiedyś robiłam pieczoną dynię i ze skórą w sumie można byłoby ją włożyć do piekarnika i potem łatwo tą skórę ściągnąć, ale ogólnie można zrobić. 600 gram mam. Chciałam sprawdzić, żeby wiedzieć potem jakie proporcje w razie czego do tego ziemniaka i ten, zobaczyć na necie, że pieczone można było zrobić, ale nie będę już teraz jej piec, bo zależy mi na czasie i dam ją do gotowania, już pokroimy ją, dam ją z ziemniakami, z marchewką. Marchewka to już w sumie tam będzie miękka, bo włoszczyznę robiłam, ale już teraz nie będę robić, ale następnym razem może, bo jeszcze będzie trochę czasu w tym sezonie, żeby robić dynię, to następnym razem zrobię pieczoną i może coś innego. Mi koleżanka poleciła, żebym zrobiła może kluseczki. Kluseczki to nie jest taki głupi pomysł. Może albo zrobię tak, wezmę, wywalę je z powrotem i po prostu je będę kroić na desce i wrzucać do tego. Po co mam kolejną brudzić, nie? Widzicie, ile z tej dyni? To jest jedna dynia mała, a tyle tego miąższu mam, 600 gram. No to zobaczcie, ile tego jest. Jak ja wtedy kupiłam raz te dwie dynie, to ja obrałam, pokroiłam jedną i mówię, Boże, przecież to jest więcej niż ja chciałam na danie jakieś, co robiłam. Nie wiem, czy to też zupa nie była, coś tam rok temu jak robiłam. I ja finalnie tej drugiej nie obrałam wtedy w trakcie, jak to gotowałam. I ja nie wiedziałam, co z tą drugą zrobić, a powiem wam, że już mi się nie chciało nic z nią robić nawet. Po prostu chciałam też coś innego zjeść, nie chciałam znowu dyni. Ja pamiętam, że ja ją pokroiłam i zamroziłam tam, nie wiem, z 2 dni później, dzień później, nie pamiętam ile, ją pokroiłam i zamroziłam i potem po jakimś czasie coś tam zrobiłam, bo zawsze jak wam coś zostanie, pamiętajcie, żeby mrozić, nie? Na chwilę bulion wyłączyłam, bo on już się mocno gotował, nie chcę, żeby się też zredukowało za dużo, bo pamiętajcie, no jak coś gotujecie, to ta woda tam się redukuje, nie? I nie chcę, że potem dolewać już wody, no bo to jednak jak się na bulionie coś robi, to jak ja to będę wodą rozcieńczać, to to już nie będzie to samo, nie? Te 3 to będzie jaka waga? Bo ja tak chciałam 1/3 tego, co ta dynia, to tak z 200 gram. To już będzie chyba, nie? 3 ziemniaki. Gdzie? 70? Co jest? Takie małe to?
Niemożliwe. 85, dobra, coś jest z tą wagą nie tak, bo raz pokazuję tak, raz siak. Ile teraz pokażę? Ej, dobra, coś jest nie tak, jak ta waga stoi na desce. To jest normalne? Jak na desce stoi, to źle waży? Nie, dobra, chyba coś z tą wagą jest nie tak, bo ona mi pokazała 3 razy różną wagę. 150 pokazuje teraz. No coś jest nie tak z tą wagą. Aha, tu się dynia przykleiła, czekaj, może teraz. Porąbana sprawa. 190 teraz. Ej, dobra, ale ciągle rośnie. Okej, to chyba nie jest wiarygodna waga, żeby wiedzieć, to rozstawię te 3. No właśnie, bo ja pracowałam w warzywniaku wiele lat sobie przez wakacje, więc mi coś nie pasowało, że te 3 ziemniaki to miało być 80, bo ja wiem mniej więcej, ile to jest kilogram ziemniaków, nie? To jest takie 7 ziemniaków około, więc to było niemożliwe, że to ma 80 gram. No teraz pokazało 200 na przykład. No tyle chciałam mniej więcej, tak sobie to obliczyłam, że to będą około 3. Marchewkę wezmę z włoszczyzny. Dobra, to jeszcze trzeba pokroić. Okej, ziemniaczki pokrojone i dynia. Tutaj swoją drogą ten bulion. Jeszcze czosnek i cebula. I zrobimy sobie tak, że zeszklę cebulę z czosnkiem, na to podsmażymy sobie to i wtedy będziemy mogli to wrzucić do bulionu i będziemy przyprawiać. Jak widzicie, jest cebula. Czosnek kupiłam, taki mały był, ale tamte były chińskie. No, popłakałam się podczas krojenia cebuli, of course, jak zawsze. Ja w ogóle lubię w plasterki czosneczek. Ja nigdy go nie kroję, nie daję przez praskę, jak to mówią w przepisach, bo ja tutaj go bardziej czuję. Żeby faktycznie mi tam troszkę chrupnął między tymi zębami, że go widzę też, nie? Włączyłam patelnię. Wyciągnę sobie teraz olej. Na oleju podsmażymy cebulkę z czosnkiem. Wrzucę dynię z ziemniaczkami i potem będziemy mogli wrzucić to do bulionu. No i dodać przyprawy. Chociaż nie wiem, czy najpierw tego na patelni nie przyprawię sobie tam kurkumą, imbirem i tak dalej. No ale to zaraz zobaczymy. Widzicie, cebulka się smaży, właśnie ją wrzuciłam. Nie daję w tej samym czasie do smażenia też czosnku, bo nie chcę, bo on się szybciej nie robi. Nie chcę, żeby on mi się spalił od razu. Więc chwilę cebulę, zaraz dodaję czosnek. Dobra, ja już w tym czasie sobie tak wyjmuję kurkuma, moje słoiczki, kurkuma. Pokażę, mam jeszcze takie opakowanie przypraw, o takie, te, które się w pudełkach nie zmieściły, więc niestety za dużo. Czosnek. Lubię tą patelnię, ona jest taka trochę jak taki wok. Nie jest wokiem, ale jest jak wok, taka głęboka. Można makaron w niej robić, różne takie rzeczy, jak potrzebujesz dużo rzeczy zmieścić po prostu, nie? Tak jak na przykład to, o, proszę bardzo. Tu chwilę sobie ta dynka musi pobyć, niech się troszkę podsmaży. Potem sobie, bo tu już nie zmieszczę, podsmażę ziemniora.
I wtedy będziemy wrzucać do gara. Mam w opakowaniu imbir mielowy, bo ja mam tych pudełeczek moich na przyprawy bardzo dużo, a już i tak nie mam miejsca. Zaraz Wam pokażę, bo to jest naprawdę gigantyczna półka. Może jeszcze trochę imbiru. Więc nie mam już gdzie ich wsadzać, bo przypraw jest dużo różnych. Ile ja mam tam? 4, 8, 12, 16, 20. A widzicie, mam więcej niż 20 rodzajów przypraw. O, proszę bardzo. Właściciele poprzedni mieli tutaj kubki. Ta babka to była kubkara. Kupiłam takie słoiczki, żeby one tu weszły. Ciężko mi było coś znaleźć rozmiarowo, bo chciałam coś innego, ale no nie chciałam, żeby było za duże, za małe, żeby w miarę wypełniało. No i widzicie, jest tu 20, a i tak się nie mieści i potem mamy takie coś. To już przerzucę, ale wiecie co? Zanim ja to przerzucę, to ja sobie muszę wyjąć wszystko. Mało czasu mam na takie gotowanie, a jak teraz to nagrywam, to mi wychodzi tylko... O Jezus, mam lewą... O, ale mam słabą lewą rękę. Miałam lewą rękę złamaną, można powiedzieć, że dwa razy. Czekajcie. Dałam do bulionu wszystko. I w zasadzie teraz jeszcze to, co mogłabym zrobić, to dodać sobie tą marchewkę z bulionu, ale przez to, że marchewka jest miękka, to jej nie będę dodawać, no bo tu mam surowe warzywa, więc jakbym dała tą miękką marchewkę, to ona tam się zrobi paciaja. Co prawda i tak to będę blendować, bo będziemy robić z tego krem, co nie zmienia faktu, że wolę ją dodać wtedy, kiedy reszta warzyw będzie miękka, żeby one miały po prostu tą samą miękkość. Teraz musimy dać temu tak, no nie wiem, z 15-20 minut, żeby warzywa zmiękły. I tutaj jeszcze bym trochę mogła dać przecieru pomidorowego albo takich pokrojonych pomidorów w puszce, których nie mam, ale mam sok pomidorowy, więc troszeczkę dodamy soku pomidorowego, bo faktycznie przejrzałam sobie różne przepisy i ja też dawałam trochę soku pomidorowego. Ok, więc zupa się już gotuje około 20 minut. Widzę, że warzywa już są miękkie, więc biorę marchewkę z bulionu, wkroję ją jeszcze. No i myślę, że będziemy brać się do blendowania. Let's go. Jakieś tam nie muszą być nie wiadomo jak małe. A właśnie, sok pomidorowy mówiłam, że jeszcze wleję. Hop, hop, hop. Smaczku trochę doda. Ostatnio Patryk się pomylił, wziął pikantny. No i usta bardzo mnie paliły. On lubi ostre i to nie tak, że ja nie lubię, bo ja chętnie bym też ostre sobie... Dobra, starczy. Też bym chętnie ostre sobie jadła i czasami walczę, ale no niestety potem są takie konsekwencje, że czasami też mnie pali w jelitkach i No niekoniecznie jest to przyjemne. Ewidentnie potas, zapotrzebowanie na potas mam jakiś większy, bo lubię sobie tak wieczorem szklaneczkę soczku wypić. Dobra, patrzcie, co zrobiłam. Mówiłam Wam, że ja daję więcej bulionu w razie czego, jakby się okazało, że za dużo mi odparowało wody i zobaczcie, ja sobie troszeczkę go odlałam. W razie czego, jakby się okazało, że jest zupa krem za rzadka, więc odlałam trochę. Jeżeli się okaże, że nie, to ja po prostu będę dolewać z powrotem trochę tego bulionu. Zobaczcie, spróbujemy to zblendować. Jak będzie ok, to ok, a jak nie, to będziemy z powrotem sobie wlewać. A jeżeli to zostanie, to będzie można to jako taką zupkę sobie zjeść. Z jakimiś na przykład ziemniaczkami, o czy coś, nie? To zostanie, a to będziemy robić krem. Zaraz zobaczymy. Słuchajcie, ja Was proszę o ostrożność w jednej kwestii, bo ta zupa jest wrząca. Ja ją teraz zacznę blendować. Może tak być, że jakbyście mieli niższy garnek, to Wam to by pryskało. No i nie daj Boże, Was by opryskał ten wrzątek, dlatego macie głęboki garnek, nie ma takiego strachu, ale też łycha dość głęboko. A jeżeli nie, to po prostu poczekajcie, niech to ostygnie przed blendowaniem, bo po prostu no, żeby Wam się nic nie stało, żebyście się nie poparzyli. Zresztą sami no, zobaczycie, nie? Jak włożycie i będziecie blendować, czy pryska, ale no na pewno jakbyście mieli niższy garnek, to na bank by Wam pryskało. Dobrze, że odlałam, bo widzę, że fajną ma konsystencję kremową i no, gdybym nie odlała, to by było chyba troszeczkę za rzadkie. No dobra. Zobaczcie. Ładny kremik wyszedł. Bardzo ładny, jeżeli chodzi o konsystencję, konsystencja jest super. No dobra, zobaczmy. To będzie gorące, będzie ciężko. Łoch! Jak nic, można tu sypnąć trochę imbirem. Mam. Nawet nie dałam do mycia tej łyżeczki, co wtedy miałam ją odprzyprawić. Jaka ekologia. Dam trochę tak. No ja kiedyś dawałam sok z pomarańczy, kurde, i tak się zastanawiam, czy dawać z cytryny, czy jak z cytryny mam cytrynę, nie mam pomarańczy, to czy dawać. Fajny taki czuć, bogaty jest, że to nie tylko dynka. Trochę posolić trzeba. Koniecznie trochę posolić, ale nadal tego imbiru nie czuję. No nadal trzeba dodać. No ja zrobiłam większą tą porcję niż gdzieś tam jak patrzyłam na przepisy, to wszędzie mieli trochę mniej tej dyni niż ja. Dlatego mówię, widzicie, to jest jedna mała dynia. Jeszcze imbiru. Nie czuję ostrości. No to też fajnie teraz na tą porę, tak zdrowo. Jeszcze soli.
Ale kurczę, że ja ciągle tego imbiru nie czuję. Ile ja tego będę musiała tonę dodać, żebym ja poczuła tą ostrość. Jakiś taki nieostry ten imbir. Zaczynam powoli czuć, ale jeszcze troszkę posolić trzeba, bo ja ogólnie soli nie dawałam w ogóle. W ogóle nie było soli wcześniej. Ale smakowo już nawet jeżeli nie jest jakoś jeszcze przyprawione idealnie, już jest tak fajne, a już czuję sytość. Ja już czuję, jak to jest syte. Przydałaby się, tak czuję, ta kapka kwasowości. Czuję, że mi czegoś brakuje, nie? Dlatego damy sobie kapeczkę. Czekajcie, żeby mi się nasionko nie wpadło. Jeszcze troszkę. Oj, kurwa. Wydawało mi się, że już tam pestek nie ma. A idź pan w cholerę. Dobra, ogarniam w takim razie kuchnię, bo przyprawione zostało, zblendowane zostało i zostaje mi tak naprawdę rozlać na miseczki. Co do kremu z dyni, to jeszcze z rzeczy, które moglibyście sobie dodać, to albo kupić, albo zrobić grzanki. Zrobić możecie je w taki sposób, że kroicie sobie w kosteczkach chlebek. Chyba taki najlepiej pszenny mi się wydaje. Dajecie do miski, polewacie trochę oliwą i przyprawą. Nie wiem, co byście tam chcieli. Coś ziołowego najlepiej. No i na patelnię, na papier do pieczenia i do piekarnika, nie? I tak możecie mieć fajne grzaneczki własne, no albo kupić. Niektórzy po prostu chleb biorą też, kto co lubi. No ja nie. Ja chleba nie. Grzanki tak, ale no nie zrobię już teraz, bo trochę mnie goni czas, żeby się jeszcze w to bawić, a też głodna jestem. Dobra. Damy i uwaga, idę po śmietanę. Ja mam tutaj taką mega gęstą, bo ja mam 36, najlepiej by była 30. Uwaga, kleksiora. Bardziej na tłuściocha będzie tym razem. Najlepiej 30, żebyście dali i tak sobie ją właśnie polać, nie? Dlatego ja też nie będę nie wiadomo ile jej dawać. Da się jakoś radę, o, wzorek zrobić z niej. Bo fajnie wygląda, jak jest taki kleksior, nie? O, jeszcze dam kilka tych, bo się zapadło. O, żeby to ładnie wyglądało, nie? No tak. I ozdobnie widziałam, że dają pietruszkę, to ja też zrobię ozdobnie. Patrzcie to. Jeszcze, żeby było już w ogóle jak z przepisu, wiecie, wyjęte, nie? Opa. Dobra, można foty robić.
Ze śmietanką super połączenie. Koniecznie kleks śmietany musi być, obowiązkowo. Nasionka też fajnie tutaj. No jak lubicie te grzaneczki, to koniecznie sobie dajcie. Ta kapka kwasowości naprawdę bardzo ważna. Dodajcie sobie kapkę kwasowości, dodajcie sobie tą cytrynę, lepiej pomarańczy. Ja pamiętam bardzo dobrze ten smak pomarańczy, naprawdę była dobra. No jak ktoś lubi, to te grzaneczki. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia na następnym vlogu. Pa, pa!